Umartwienie. Oko jest czymś dobrym, ale nie jest dobrze dla oka wpatrywać się w jaskrawe światło. Ucho jest dobre, ale nie jest dobrze dla ucha wystawiać się na dźwięki, od których może popękać błona bębenkowa. Wiedząc o tym, wykorzystujemy zmysły do tego, co dobre, a izolujemy je od tego, co złe. Warto zastosować tę zasadę do kształtowania charakteru. Oczy nie powinny przyglądać się wszystkiemu i podobnie nasz umysł. Czytanie jest dobre, ale nie należy zapełniać umysłu śmieciami, bo takie śmieciowe idee, kiedy się do niego dostaną, sączą się do podświadomości, a następnie przejawiają się w złych czynach. Słuch jest czymś dobrym, ale uszy nie powinny się przesłuchiwać bezbożności, obmowie, oszczerstwom i niegodziwym podszeptom. Dobrze jest pomagać bliźnim, ale należy oczyścić swój dobry czyn ze złych motywów, na przykład chęci popisania się dobroczynnością przed innymi. Kontakty towarzyskie są czymś dobrym, ale trzeba unikać złego towarzystwa. Nie ma nic niewłaściwego w pragnieniu pomyślności, ale złem jest dążenie do niej nieuczciwymi metodami. Charakter nie rozwinie się bez dozy karności, umartwień i oporu wobec zła. Nie można przytem uniknąć bólu. Podobnie skrzypce, gdyby były obdarzone świadomością, skarżyłyby się na ból podczas strojenia. Skrzypek jednak mógłby im odpowiedzieć: drogie skrzypce, dzięki temu struny wydadzą lepszy dźwięk. Blok marmuru, gdyby był świadomy, pewnie by protestował przeciwko ciosom dłuta, lecz rzeźbiarz mógłby mu odpowiedzieć: kryjesz w sobie cudowny kształt. Trzeba tylko odrzucić to, co pospolite, a wyłoni się prawdziwe piękno.